Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy piątek, jest 18. Także będziemy dzisiaj zajmować się kopaniem ziemniaków. Widzicie, koparkę już mam zapiętą. Jedziemy teraz na pole i będziemy działać. Dzisiaj myślimy tak wykopać około może 6 rządków. Mamy ich 12, jutro skończymy. Widzicie, pole jest oczyszczone, tak jak żeśmy ostatnio w poprzednim odcinku robili. I wywiezione jest wszystko. Także powinno się super kopać. Nie ma żadnej trawy jakiejś. Także jak już dojadę tam na miejsce, bo będę z tamtej strony kopał, będę dalej kręcił.
A więc wykopki tak u mnie przebiegły. Widzicie, ziemniaki są, ale nie jest ich zbyt dużo, ale myślę, że i tak jest niezły wynik na te tegoroczne warunki pogodowe i była susza i no i w ogóle były niesprzyjające dla ziemniaków, ale jest dobrze. Tak, miałem mały, można powiedzieć małą awarię. Co się stało? Mianowicie kamień po prostu zaklinował się tutaj. Nie zdążyłem wyłączyć po prostu WOMA i nam tam widać od spodu trochę wykrzywił i zerwał jedno to połączenie, ale najgorsze jest to, że pękł cały ten obudowa tego łożyska. Będę musiał to wymienić, no niestety, no dało mi się jeszcze to, tak jak widzicie, no skończyć, ale muszę to zrobić, bo tak nie może być. Tu jest jeszcze tak samo wykrzywiła się chyba cała ta ośka, nie wiem, muszę to wszystko kiedy rozebrać i sprawdzić. Na drugi sezon było już gotowe. No ale tak jak widzicie, koparka zdała egzamin znowu. Moim zdaniem, mimo tej małej awarii, wszystko jest dobrze. Także moje kopania tak wyglądały. Nie nagrywałem wszystkiego, bo to bez sensu. Ukopałem jeszcze nie wiem ile, powiem w następnych odcinkach. Na razie z tej strony uzbierałem jakieś 30 worków takich, można powiedzieć, na sprzedaż i pół przyczepy. Tutaj myślę, będzie troszkę więcej tego. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się.